Pracujemy nad rozwiązaniem, by włączyć Polkowice i Głogów do planu transportowego, mówił wicemarszałek Michał Rado.
Zrobimy wszystko, żeby, żeby to wykluczenie Polkowic, Głogowa, żeby je zlikwidować, żebyśmy za jakiś czas mogli powiedzieć, że kolejne, kolejna stolica powiatu w naszym województwie jest skomunikowana ze stolicą naszego województwa, z Wrocławiem.
Stoimy na stanowisku wspólnie i na szczęście też rozmawiamy jednym konkretnym głosem, że po, przyszłe połączenie kolejowe w aglomeracji miedziowej musi zostać dokończone. Jesteśmy po pracach przedprojektowych, wydane zostały ponad czte-, prawie cztery miliony środków publicznych na prace przedprojektowe, mamy decyzję środowiskową i dzisiaj też dowiedzieliśmy się od pana marszałka, że rozmowy są prowadzone z kolejami państwowymi, z P K P P L K, żeby dalej ten proces prowadzić, aby już wyprodukować dokumentację, pełną dokumentację projektową. Ja tutaj deklaruję ze swojej strony, ale też słyszałem ze strony moich kolegów, że włączymy się w ten proces właśnie przygotowania tej dokumentacji.
Przypomnijmy, że przez pewien czas rozważano pomysł, by między Lubinem, Polkowicami i Głogowem uruchomić specjalną linię autobusową. Mówiono wówczas o autobusach kolejowych.
Możemy takie autobusy uruchamiać na bazie linii istniejącej lub zawieszonej, która była, gdzie kolej funkcjonowała. Do Polkowic nie było takiej linii, nie było takiej kolei, więc autobus kolejowy jako taki, który funkcjonuje między innymi w Stroniu Śląskim, w Górze czy w Sycowie, nie może być brany pod uwagę. Dlatego na wzór województwa łódzkiego, jeżeli chodzi o taką zastępczą komunikację autobusową, my musimy przeanalizować to pod kątem prawnym, ponieważ mamy pewne wątpliwości co do funkcjonowania tego systemu, więc musimy to przeanalizować pod kątem prawnym i tak jak powiedziałem, po kolejnym spotkaniu będziemy mogli więcej powiedzieć na temat tego, czy to jest możliwe i co będziemy dalej robić.
Konkrety w sprawie wykluczenia mają paść w przyszłym miesiącu.